Witam wszystkich, z tej strony Alloc.
No cześć.
<laughs>
<laughs> A to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 2015 i jest ze mną wyrywający się Jimmy Tornado.
Tego brakowało.
Nie ma takiego.
<laughs>
No i jest jeszcze Adam
No siemano.
i Lufty.
Siema.
Przeczytaj poprawnie mój nick.
No on czytać nie umie.
Jimmy Tornado.
Stalowy kwadrat.
Nie ma takiego.
<coughs> No dobra, sztalowe gacie. Majty, sztalowe majty.
<laughs>
Może być.
No.
Stalowy ogórek.
Dobra, i ciśniemy od razu zestaw taki do koszenia i zestaw do przetrząsania, zgrabiania. Czyli po prostu komplet. Nasze łąki musimy jakoś tam w miarę sprawnie obrobić. To nie tu jeszcze kawałek za słupem dopiero.
<laughs> Co ten zrobił, Boże?
No.
No nie wierzę, nie? <laughs> Jedzie prosto i na prostej drodze do drzewa wjechał.
Ja myślałem, że już chcesz wcześniej.
Co? Jimmy? A on tak ma.
No. Jedź mi, bo ja i tak jadę ostatni.
Musisz najpierw tylną odpalić jak coś.
Czego tylną najpierw muszę?
No bo inaczej to ci tam chyba nie odpali.
A.
O kurczę, robi się pokos, to nie wolno, nie wolno. Trzeba to zmienić.
Głupota.
Włącz szeroki rozrzut. O, perfekt.
No, ty to już tu połączyłeś, widzę.
Nie wiem, czy mam czekać za Luftim, czy jechać.
Jechać najwyżej pierwszy, bo...
No.
Lufty może mieć problem <laughs> z opuszczeniem.
No, bo nie chcę się opuścić.
No bo to jest właśnie John Deere.
Nie, mi tam wcześniej wszystko działało. Jak zaczynałem.
Sprawdzę tu. Włączę pomoc, bo...
<laughs> No tak, ten bez pomocy wszystko robi.
Bez pomocy nie da rady.
Najpierw rozkładasz tylną, włączasz ją i opuszczasz, i potem przerzucasz na przednią, odpalasz i opuszczasz.
No, co ty mi nie powiesz?
No to czego ty nie umiesz zrobić?
Poważnie?
Powiem ci, że odkryłeś Amerykę.
No ja wiem.
Po Kolumbie.
Tylko że najlepsze, że nie chce się opuścić w ogóle podnośnik. Podnośnik jest cały czas w górze.
No.
Ciekawostka.
Wybrał John Deere'a naprawdę.
No możesz się zamienić jeszcze z JCB-kiem, jak chcesz.
W każdym wypadku chyba tak się zrobi.
Nie, nie, nie. Lepiej nie.
Chodź, JC, chodź.
No, nie, nie, nie.
Jay-Z.
Dalej, jedź tym JCB, bo szkoda czasu, a niech kosi.
No ale nie mogę szybciej już jechać.
No ale no odepnij to.
Masz, zabieraj.
Czemu?
No jak czemu? No wymieniasz się z nim, czaisz? On przyjedzie Johnem do zgrabiania, a...
No to no niech przejdzie tu, ja sobie zgrabiam, bo opuszczam już pewnie.
Stój, stój, gdzie jedziesz?
<laughs> No to dojedź.
Nie, no nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
Na trzeźwo to zdzierżyć.
Nie, muszę się chyba dzisiaj napić.
Dzierżożynia.
I idź po tadzika.
No.
Jedź kosić.
Ale ja... Aha, no mam kosi, no dobra. Myślałem, że ty chcesz wziąć traktor i tam sobie... No dobra.
Jak to jest u szwagra tadzik jest, to można gadać.
Tam, że śmiechawe oglądasz. Ta gra.
<laughs>
Kto tego nie ogląda, panie?
Ty, szwagier, mam problem.
Antek!
Antek, nie takie problemy. To się rozwiąże.
A co ty tu kurwa robisz? Oni
Stoi.
Szwagier, co ty tu kurwa robisz?
są super, nie? No.
Jak to co? Bimber pędzę.
<laughs>
Ten przełączam teraz na tył.
Śmiechawa TV.
No dawaj, jedź Lufty przede mną.
Jest luft i umiesz czytać.
Jak mam przed tobą jechać, jak Adam jedzie przed tobą?
Ja wiem, że ty masz problem z czytaniem, no ale... Kosi to wszystko?
Biliśmy się.
Dobra, kosi.
Kosi, w końcu kosi. Niewiarygodne, Lufty kosi.
W końcu coś robi.
No bo ty ją. Jaki lufty, człowieku, to ja jestem!
A to wy się zamieniliście?
Co za blondynka, nie?
No.
A ja nie widzę ników, bo ja mam wyłączone chudy.
Bez obrazy
Ja myślałem, że się po prostu zamieniliście traktorami, a wy...
No ja też właśnie myślałem, że tak zrobię, ale podjeżdża, zapina, nie, traktora nie daje, nie?
Jedzie, no nie.
<laughs> Spoko, nie?
Się zapina, o panie.
Dałeś.
Antek i szwagier by sobie z tym poradzili.
To pa, raz.
Oni też by butelkę zrobili.
Cybermariana nawet zaprosili.
I pod kropidło, pod kropidło.
No. Tylko starajcie się nie opuszczać, nie zostawiajcie zielonej trawy, bo jest potrzebne siano. Spoko.
Nie, raczej nie.
Powiedzmy.
<laughs> Nie, spoko.
Kolejna twoja rozczochrana.
Jaka rozczochra, a ja łysy jestem.
Cupryna.
Jak on łysy, jak kolano.
No. I czemu, Adam, jak jechałeś, to się robi pół siano?
No właśnie, coś tak widzę, że jak zabieram też...
To nie dotykaj, o widzisz, bo ja robię teraz siano. Widzisz? Jak działam jak przedtrzosarka w tej chwili.
No ale to i tak bez różnicy, bo i tak to wszystko na siano idzie, nie?
No tak, no ale to dziwnie wygląda.
O Boże, ten to ma kurczę.
No daj sobie spokój, no ty.
Ale laga dostałem.
Wjedzie przede mną kosiarka i zostawia siano. No proszę cię.
Miałeś prasę, co robiła zamiast okrągłych robiła kostki. Nie przesadzaj.
<laughs>
O, no to był wyjątek, oj, oj, oj.
I ten tu chce realizm w grze, nie?
Nie, nie, nie. Ale jak wyjdą odpowiednie modyfikacje, to zrobimy. Tak gdzieś jakiś 10., podejrzewam, sezon to będzie. <laughs> Zrobimy jeden taki sezonik, taki dodatkowy. Pełen realizm, nie?
Nie spoileruj.
Cicho, cicho. No Adam, no nie wygłupiaj się.
A patrz teraz, patrz, prawo nie dotykam, a tu mi siano wyskakuje, nie?
No.
Masakra.
Ja też tak miałem wczoraj, jak kosiliśmy. Alloc przytrząsał, to mi wyskakiwał ten. To ja wyglądał, jakbym siano kosił.
A no, też faktycznie.
Nic nie pobije prasy robiącej z siana słomę.
O no, to
<laughs>
O, to było dobre.
też było dobre. I to najlepsze, ale najlepsze jest to, że to była prasa wydana przez Jane Software, nie?
To było epickie. No.
O, ty.
Tego kuna?
No.
Weź, ja próbowałem też zainstalować i na multiplayer normalnie nie można było grać, nie?
Nie no, u mnie chodziło na multiplayer.
To znaczy, to musiała być wina mapy, że tak się robiło. Bo normalnie to ta prasa lata jak wściekła.
No to ciofasza być. Ale masakra, jeszcze by...
Ale...
To normalnie była już porażka, żeby coś takiego zrobić, nie?
No ale czaisz, kurde, jedziesz sobie, nie? A tu prasujesz siano, to ci słowo wskakuje.
Ty chcesz siano, a tu słoma.
No. Jak tu żyć, no?
Powiedz mi, jak żyć. Grabie, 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 grabie.
Tak. No, jedź, jedź pan, jedź pan, jedź pan, jedź pan.
Nic pan.
Ale ładnie dzisiaj to podnosi, widzę wszystko.
Daj mnie tego pola flek.
Ups. Czekaj, bo chyba nie ten klawisz włączyłem.
Coś chyba ominęłaś.
Poniosło go.
No szybko żeśmy to skosili.
Ładnie.
<laughs> Lub dopiero drugie okrążenie.
No. <laughs> Przyspiesz sobie może, ej. Może masz tempomat źle ustawiony.
O.
Nie no, z
Elegancko.
To
tą zgrabiarką to za szybko nie można jeździć.
15 na godzinę chyba.
Ja jadę i tak 20.
Cheater.
<laughs> Nie ma tak czytować farminga, nie? To już trzeba być naprawdę...
Teraz zaskoczył Lufty, nie?
Trzeba być szalonym majtkiem.
Brrr.
Dobra.
JC Mick. Mhm.
Tutaj skosimy tą łąkę, jak pójdziemy na tą, na osiemnastkę, to tam się wymienimy, dobra, Adaś?
No spoko. Ja widzę, że tutaj drzwiczki się ładnie otwierają z tyłu też, tylko że szkoda, że nie ma migaczów, wiesz?
No i później tam. No, nie jest najgorszy ten JCB, nie wiem, czemu tak na niego narzekają.
Bo też fajnie się jeździ tym JCB-kiem.
No mi też się nim fajnie jeździ. Jedynie co to błotniki, zobacz, zwróć uwagę na błotniki przednie, że jak obracasz, skręć na przykład kołami w lewo, że jeden błotnik zostaje zawsze, nie?
Aha, no, no, no. Tak.
Czy trafi? Czy trafi w niego?
Zostaje i też migaczów nie ma, nie? Założyłem.
No, może i tak, nie wiem. Dobra, lecimy na osiemnastkę.
Dobra. No, podnoś mi to. Dobra.
Weź braweran, jak ci nie podnosi.
No. Tego badziewia z kabiny nie można prowadzić.
Wiesz, w trakcie, nie po fakcie.
No ten co koleś, co pirat.
O, o.
Naucz się no jeszcze we mnie uderzył, nie? Za kaleka.
<laughs>
Lufty!
O.
Ej, robimy przerwę. <laughs>
No nie wierzę, panowie, wy się to spieszcie, a nie.
O, idę na piwo.
Do przyszłego odcinka musicie się wyrobić.
A co ja będę gorszy? Też zostanę. Co ja będę gorszy?
Panie, ja mam zaczep, zaraz pana zaczepię.
Biały murzyn głosu nie ma.
Adaś, chodź tu, bo mi potrzebny.
Już zmieniać, czy za chwilkę?
No, już zmieniamy. Ty pojedziesz najwyżej pierwszy tym przed pokosówką.
No to... No, dobra.
Bo masz, ile jeszcze nam tego zostało.
Uuu, taki sprzęcior. To panie...
No co ty tworzysz?
No bo mnie zaczepiłaś tam. Czekaj, jaki to przyciskiem wszystko się włącza? Czekaj, bo...
Możesz
Alt F4.
Aha, na V.
bez tego cypla możesz kosić, co? A już dobra, zacząłeś to.
Na Alt F4 to rozkładasz.
Mówiłeś coś?
Teraz będzie Adamek opuścił serwer.
<laughs> Nie, jeszcze takiego szczęścia nie miałem.
Unlock.
Co tam?
Wiesz co zrobić, żeby miał takie szczęście.
Co?
Nie.
A no, ja się znam na tym.
Ale się nie zna na tym.
Znam się, zaraz ci pokażę.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Nie próbuj. Ty masz jechać, nie stać.
Cisza.
Bo mnie wrócę.
O, panie, człowieku, ja to od razu ładnie koszę, a nie tak jak ty.
Lufty, a widziałeś ostatni odcinek Śmiechawy?
Nie, nie wiem który.
Shot. Ślady.
Nie, to... A, to gdzie przenieśli się tam w ten.
Tu się je? Nie, tu się sra.
<laughs> No, to też było dobre. Je tu kto? <laughs>
<laughs>
Nie, tu się sra.
Mógłbym mu odpowiedzieć, nie, tu się sro. To było bardziej w dechę, ale...
Ale się nie kryją, że mieszkają na takiej małej, małej wiosce.
Z czym mają się kryć, no kurde.
Mońki.
Ale golfa mają, mają.
Polo.
No. Pana we wsi, panie.
O, i ktoś tu słabo ogląda. <laughs>
Nie wiem, wszystkich nie oglądałem.
Adam, ty aż tak ładnie to ty nie wygładzę, bo ty widzę, że w las wjeżdżasz nawet, żeby tylko wyciąć wszystko, ej.
Co zamówisz?
Najlepsze to było, czekaj, co to było? Szwagier do kontroli radarowej, ten, nie? A szwagier prawo jazdy ma? A co, tamten już zgubił?
<laughs>
Ale prawo jazdy nie zabiorą. Jeszcze tamtego nie oddali.
A tu część pola też widzę, zrobiłeś.
Co?
Część pola też widzę.
No tak, tak.
Te pola trochę za duże mi się wydaje, nie? Tak.
Za duże?
Nie. Co?
Wgraj sobie mapę pojebane.
Znaczy za duże, tylko że na większą ilość osób.
<laughs>
No może bardziej właśnie na więcej osób jest zrobione, albo po prostu na większe maszyny, nie? Ale tak jak my tu gramy, to nie jest najgorzej, nie?
No tak, tylko że na przykład dostajesz na początku tego New Hollandzika, dwa traktory, no to tak...
A tam na początku to jest, wiesz, troszeczkę za duże to wszystko, nie?
No, no, no.
Ale tak jak tutaj, jak ja zacząłem już z odpowiednim sprzętem, no to nie jest najgorzej. <clears throat> A ty na jakim poziomie? Tam?
Ja gram na normalnym.
Na hardkorze.
Aha.
A ty tutaj?
A ja tutaj na easy.
Nie za ciężki?
<laughs>
Nie, nie.
<laughs>
Nie no, gram na easy dlatego, żeby właśnie hajs dosyć szybko płynął, bo wiadomo, jest trochę maszyn do kupienia i tak dalej, więc...
No nie, ja chcę tam dojść do 30, 40 max, nie 30 odcinków i coś tam pokazać i mam nadzieję, że się...
Tylko że u ciebie to jest tyle, ile odcinków, tyle tygodni chyba, nie? Bo teraz w tygodniu. Czy dwa?
Czekaj, czekaj, bo ja muszę sobie grę ściszyć, bo ledwo ciebie słyszę. Dobra.
Ale jaja, patrz jaki Bóg. Wyłączyłem tą zgrabiarkę, a dalej są efekty, jakbym zgrabiał.
Co ty gadasz?
No.
Przecież to jest oryginalna zgrabiarka.
A to jest oryginalna właśnie.
Chodź sobie zobaczysz.
Ale ona tak ma.
To ciekawostka.
A co ty tam, Alloc, jeszcze wcześniej mówiłeś? Bo tak...
No, ty ile odcinków tygodniowo wrzucasz?
Że robisz lody po odcinku.
No jeden, ale no.
No to jak wrzucasz jeden, to ci na 30 odcinków to ci starczy na 3/4 roku, ej.
Pół roku.
Na 3/5 roku, no. To wiesz, musisz więcej nagrywać.
No nie, no spokojnie, wiesz tam. Nie, spokojnie, panie, spokojnie.
To ja tutaj, jak ty 30 odcinków, ty chcesz dojść do jakiegoś bogactwa na normalnym, jak ja tutaj na easy i mam zaplanowanych 32 odcinki chyba mi wyszło.
Już spoileruję.
A co? A co się będę krył?
Patrz.
Już będę odliczać, a kiedy nowy sezon.
<laughs>
Nie, nie.
Jakie tu wyliczenia poważne są. Ja nawet
Nie, nie,
Teraz już.
nie mam nic zaplanowane.
ale nie jest tak najgorzej, wiesz, można też tam pograć.
Ja mam zaplanowane, ile wyjdzie, to będzie.
<laughs> Ale Lufty też jest maratończyk, kurde, w odcinkach. Nie, ile tam miałeś pod...
Teraz tego, z Wiedźmina miałem, ile miałem z Wiedźmina?
O,
Kurde, 46.
ty to tam kurczę poszalałeś, nie?
No, no to... Chociaż w sumie Titus jest jeszcze lepszym maratończykiem, on tam po 70 miał w LS-ie 13, nie? W sezonie. Że to już jest...
No to już mi się tak trochę za dużo. Ja tak 30-40 już tak mam, myślę, że
No dla mnie to te 30.
Rekordzista to jest Bohun.
No ty, ale on ma, wiesz, on nie robi osobno sezonów, bo gdyby tak robił, no to by mu wychodziło mniej odcinków.
po półtorej godziny. On wiesz, wujek on się na razie tam jeszcze, wiesz, uczy w tą grę, można powiedzieć.
To jest jedyny let's player, który może lamić.
No.
No, to coś w tym jest.
To jest jedyny. Nie no, jeszcze Rojo może być, no.
<laughs>
Ale to jest ten sam blok, prawie te same piętro, więc co tam jest, wiesz.
Wyobrażacie sobie Roya w farminga jakby grał albo w ETS-a?
To on by rozwalił te gry. Albo komputer by rozwalił, co najmniej.
No. <laughs> 10 minut, nie. Po 2 minutach albo by spał, albo by coś rozwalił.
No przecież...
Zobacz se te prymitywne kabarety.
No, widziałem ostatnio.
No to już widzisz, jak Rojo by grał ETS-a.
No właśnie. <laughs>
Dostawił 3 dni przed czasem.
A co najlepsze, ludzie w komentarzach, graj w ETS-a!
A to ostatnio ten. Ostatnio oglądałem ten, jak ten Isam Pompa, czy jak on tam.
Samu pompa.
Ajsam, ajsam.
Czemu?
<laughs>
Jest tu pompa.
Oj, Lufty, Lufty, ty. English, English, ty. Za dużo English.
My English is very good. <laughs>
<laughs>
My English is natürlich good. <laughs>
Nie, to dopiero.
Tak, si.
To nie, no to on jest po prostu... To jest polski nick i samo po prostu.
Tam, no. Tam.
<coughs>
No to
Niech mu i tak będzie.
Jeszcze...
mów, co tak chciałeś powiedzieć, no.
Oglądałem ten z The Forest u niego ten, skróty te wszystkie. I jest, jak ja z tego lałem.
No, on jest naprawdę, to jest pompa totalna, nie? A ja weź se obejrzyj
No,
Widziałeś Wormsy?
odcinki z Outlasta.
tylko że on jest, wiesz, on jest strasznie szczery, nie? On to wszystko robi, wiesz. Mówi tak jak jest, nie?
A weź sobie oglądnij u niego którykolwiek odcinek z Outlasta, nie? W horrory jak on gra. No Boże, jaka jest pompa wtedy.
No.
To pompa taka normalnie, że daj se spokój, nie?
Taka sraka w majtach.
Alloc, a widziałeś Wormsy, jak grali Rojo, Nitro?
No ja widziałem jeden odcinek tam.
Nie, ja nie widziałem nigdzie.
Kurwa.
Ale było fajnie. <laughs>
Słuchaj, chyba będziemy kończyć z tym koszeniem. Myślę, że tyle trawy nam póki co wystarczy, wiesz? Bo to później...
A ten chciał jeszcze tamto wielkie kość.
No, to bez sensu jest, bo to nam wystarczy naprawdę. Śmigamy.
Jest pompa.
No.
<coughs>
No wiesz, że tak ja jeszcze trochę zespoileruję, to mam zamiar też jednak tą częstotliwość tych odcinków zwiększyć, bo to się ten się trochę później pojawia.
No bo musieli cię zrugać,
Ale coś tam, coś tam, coś tam.
Do trzech na 2 tygodnie.
zruzgać cię musieli.
Nie. <laughs>
Do 3 na miesiąc.
Nie no, ale teraz się zajmę też inną grą i to tak, wiesz.
A czym tam się zajmujesz jeszcze?
No, tą Dying Light premierką.
A, no tak, faktycznie.
Tomb Raiderem.
O, to jest gra.
Tam 3 odcinki tygodniowo, ale człowieku czasami to ciarę przechodzą, nie?
A no tutaj jak kurde, jak ten, widzę jak grają u mnie właśnie współlokatorzy w tą grę, to też jak drą te mordy. Oni grają sobie przez neta właśnie, nie?
No można właśnie, fajna sprawa. Dzisiaj, nie, kiedy to?
I to mi się podoba w tym JCB, że to jest fast track, kurde, zasuwa, a nie kurde muli się 20 na godzinę.
<coughs> Ale on tam ma koni przypisane.
50.
340? Myślę, że coś koło tego będzie.
A ile tam za niego zabuliłeś?
Nie wiem.
5 minut pobierania.
<laughs>
Nie wiem ile to dokładnie.
Dwa kody i tyle.
Ja se tam zajrzę później.
<laughs> Dwa koty i dziewice.
O kurczę.
Wystarczy ci tyle info?
<laughs>
<laughs>
Wszystko jasne.
Dziewicy już nie znajdziesz, to była jedyna na rynku.
No, to już była ostatnia w sezonie.
Ostatnia w sezonie.
No, dopiero się rodzą następne, wiesz?
No ale lekarz już przy porodzie.
Następna w przyszłym sezonie.
Gdzie tutaj to zostawić?
<coughs> Obejrzcie sobie serbski film. Obok mnie, tu zobacz. Obejrzcie sobie serbski film. Tam jest właśnie, to jest film, w którym gwałci koleś, lekarz odbiera poród i gwałci to niemowlę, nie? To jest chory film, najchorszy w ever. Naprawdę, nie ma tak chorego filmu jak serbski.
No jak nie?
Nie ma.
Jest. Wiesz jaki?
Adama let's playe. <laughs>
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 To też.
Trzeba paliwko uzupełnić. O, dobra. Dobra.
Ostatnio do kumpla przyszedł jakiś Rumun, nie? I gada. Czekaj, jak to powiedział? Ty, masz zapalniczkę? A po co ci? No wiesz, tu mam paliwo, będzie petarda. No fajnie, ciapaci atakują.
Patrz. Putin wcisnął przycisk.
Ciapaty, atakuj. To jest nowe.
Idziemy palić meczety.
<laughs>
Co to było słychać?
No nie, bo ja sobie ten uwagę wyciągam.
Co to było słychać? Jakby ten cygan podpalił tą benzynę.
No sorry, no, palić się dom, no.
Meczet spłonął.
<laughs> Ale spogląda na dom.
Myślę, no fajnie, no ale siódmy karton z prawej strony pod mostem jeszcze jest cały.
Ściany stoją.
<laughs>
Ha, ha, ha. Ale
Dobra, sorry, wydałem twój adres zamieszkania.
za to szósty, czyli twój jest, wiesz, w strzępach.
Oj, ten JCB stówkę tylko, 112, to nie jest aż tak straszna cena, ty.
No wiem. Dla mnie nie.
Bo ja nie zmieniałem cen, jakbym w sumie mogłem je pozmieniać. Bo one tam są troszeczkę niedostosowane. Ja widzę, że tutaj powolnie panowie trochę to robicie.
A co ty myślisz, jak tu?
Ja przyjechał mercem i myśli, że jest fajny.
Patrz, tu zobacz, mogę driftować po tej trawie.
Dawaj, podpinaj merca pod zgrabiarkę i ogień.
Właśnie szkoda, żeby nie przyspieszyła, nie? <laughs> Bo podpiąć mogę, ale niestety nie przyspieszy. Dobra, no to w tym miejscu będziemy kończyć.
A gdzie jest piwo?
Będziemy kończyć, ten już o piwie.
No, no, ty.
Będziemy kończyć ten odcineczek. No i do następnego, trzymajcie się, cześć.
To do zobaczenia w
Cześć.
No siema.
kolejnym sezonie.